W tym filmiku zaprezentuję Wam odmianę angielskiego czasownika to be w czasie teraźniejszym, czyli w czasie present simple. Jednak zanim do tego dojdziemy, zrobimy pewną powtórkę z języka polskiego i w naszym rodzimym języku odmienimy ten sam czasownik, czyli czasownik być, przez wszystkie osoby w liczbie pojedynczej i w liczbie mnogiej. Po to, abyśmy, no raz, zrobimy sobie taką pewną powtórkę, abyśmy przypomnieli sobie, jak w ogóle wyglądają zaimki w języku polskim, jak brzmi na przykład zaimek dla drugiej osoby liczby mnogiej. Musimy przez chwilkę skupić się i przypomnieć, prawda, jak, jak on brzmi. Natomiast gdy będziemy mieli to w formie tabelki, łatwiej będzie to nam ogarnąć i gdy zaprezentuję odmianę czasownika to be, będzie o wiele łatwiej nauczyć się tej odmiany, ponieważ będziemy mieli analogię, odniesienie do naszego rodzimego języka. Także zapraszam. Odmienimy sobie tutaj dzisiaj tak. Czasownik to be i w języku polskim to jest być. Mamy dwie liczby, liczbę pojedynczą i liczbę mnogą. Liczba pojedyncza i liczba mnoga. Mamy trzy osoby w liczbie pojedynczej i trzy osoby w liczbie mnogiej. Pierwsza, druga i trzecia. Teraz napiszemy zaimki. Zaimek pierwszej osoby liczby pojedynczej to, wiadomo, ja. Druga osoba liczby pojedynczej to ty. Trzecia osoba liczby pojedynczej to on, ona i ono. On, ona i ono. Liczba mnoga. Pierwsza osoba liczby mnogiej to my. Druga osoba liczby mnogiej to wy. Trzecia osoba liczby mnogiej to oni i one.
Tak więc mamy powtórkę z zaimków w języku polskim. To jest bardzo istotne, ponieważ okazuje się, że bardzo mało osób potrafi w ogóle w języku polskim poprawnie uzupełnić taką tabelkę. Odmieńmy teraz czasownik być przez wszystkie osoby. To jest czasownik nieregularny. Ja, oczywiście nie, nie, nie będzie ja być, ty być, on być, tylko będzie ja jestem, jestem, ty jesteś, on, ona, ono jest. Tutaj musimy zrobić klamrę, ponieważ tak samo brzmi odmiana czasownika być dla on, ona i ono, czyli on jest, ona jest i ono jest. My jesteśmy, wy jesteście, na przykład złaknieni nauki języka angielskiego. <laughs> Oni, one są. Są, tutaj musimy zrobić też klamrę, ponieważ taka sama odmiana dotyczy zarówno oni i one. Oni są i one są. Dobrze, przejdźmy teraz do odmiany czasownika angielskiego to be. Analogicznie do języka polskiego mamy dwie liczby, liczbę pojedynczą i liczbę mnogą. W języku angielskim jest to singular, czyli liczba pojedyncza, i plural, liczba mnoga. Takie symbole z pewnością nieraz spotkacie, czy to w książkach, czy w gramatykach, czy w jakichś repetytoriach. Singular i plural, liczba pojedyncza, liczba mnoga. Mamy tak samo jak w języku polskim trzy osoby w liczbie pojedynczej i trzy osoby w liczbie mnogiej. Pierwsza osoba, druga osoba i trzecia. Zapoznajmy się teraz z zaimkami, z zaimkami osobowymi w języku angielskim. Pierwsza osoba liczby pojedynczej w języku polskim to ja, w języku angielskim I. To jest duże I. Piszemy zawsze to wielką literą. I. Druga osoba liczby pojedynczej to You. I, you. Trzecia osoba liczby pojedynczej to on, ona, ono w języku polskim. Natomiast w języku angielskim to jest he, she, it. He, she, it. I tutaj jest tak samo jak w języku polskim. Mogę już teraz zrobić klamrę, ponieważ tak samo będzie wyglądała odmiana w języku angielskim. Plural, liczba mnoga. Pierwsza osoba liczby mnogiej to jest my. W języku angielskim to jest we. Na przykład we are the champions. We. Druga osoba liczby mnogiej brzmi tak samo jak zaimek drugiej osoby liczby pojedynczej. Czyli tak samo you. You, you. Ty i wy. Trzecia osoba liczby mnogiej to jest they. Dobrze, teraz odmiana czasownika. Mamy już układ wszystkich zaimków. To jest bardzo dobre przypomnienie, jeżeli już uczyliście się kiedyś zaimków, to to jest bardzo dobre przypomnienie właśnie do taka powtórka. A jeżeli uczycie się po raz pierwszy języka angielskiego, no to warto zapamiętać właśnie te zaimki osobowe. To be. I am. I am. Ja jestem. You are. Ty jesteś. He, she, it is. He is, she is, it is. On jest, ona jest, ono jest. We. We are, tak powiedziałem przed chwileczką, we are the champions. We are, my jesteśmy, wy jesteście. You are. I oni są, they, they are. Proszę zobaczyć teraz pewną taką ciekawą rzecz. To jest cała odmiana czasownika to be w czasie teraźniejszym present simple. Proszę zobaczyć pewną teraz taką ciekawą rzecz. To jest czasownik nieregularny być w języku polskim. Osoba, obcokrajowiec ucząca się języka polskiego musi nauczyć się aż sześciu form odmiany tego, tego czasownika. Jestem, jesteś, jest i tak dalej są. Natomiast w języku angielskim, jeżeli uczymy się odmiany czasownika to be, to be to jest też czasownik y, y, nieregularny, więc odmienia się w sposób nieregularny. Zobaczcie, ile form musimy tak naprawdę zapamiętać. Tylko trzy.
I am, am występuje tylko raz. Tak samo tutaj is, to jest druga forma. I trzecia forma to jest are. Are występuje w drugiej osobie liczby pojedynczej i we wszystkich osobach liczby mnogiej. Widzimy to? W liczbie mnogiej tu mamy are i tu. Więc odmiana czasownika to be w języku angielskim jest naprawdę prosta. No, ale oczywiście trzeba nie tylko znać odmianę, samą odmianę czasownika, ale musimy też pamiętać, że czasownik w języku angielskim występuje wraz z podmiotem. A podmiotem czasami są najczęściej, są, mogą też być właśnie zaimki osobowe, dlatego też koniecznie musimy nauczyć się tych zaimków. Tutaj mamy właśnie w języku polskim, jak to wygląda, a tutaj mamy analogię tego w języku angielskim. Zapraszam do kolejnego filmu, na którym odmienimy czasownik drugi w języku angielskim, bardzo podstawowy i jeden no, z ważniejszych czasowników w gramatyce to czasownik to have. Tak więc do zobaczenia.